It's a good meeting, uh, obviously, because we won, yeah. Uh, that's what we're here for. And uh, yeah, it wasn't easy. Uh, the track was pretty slick. But the track is the same for everybody, you know, so it's no point to complain the track. You know, we, we race uh, on, um, on a Saturday afternoon where it's twenty-eight degrees and it's four o'clock in the afternoon, so it's so hard to, to really get a, I'm not gonna say racing track because we saw some good race today, but um, a bit of moisture in the in the track, yeah. So uh, yeah, apart from that, uh, you know, we we all gonna work hard to to get a better start, and uh, because I think we that's what we miss a little bit, you know, we miss a bit the start, and but yeah, uh, it's our first home match, and then now we all gonna regroup and uh, work hard to to get better for sure. The problem at the moment is uh, if I'm fast, I don't make a good start, and if I make a good start, I'm not fast. Yeah, so uh, it's not a it's not really easy, but yeah, as I said, you know, we're working hard, we're digging deep to, to get good, and then I'm happy to see it's finally paid off at the end. Yeah.
Mecz był bardzo trudny. Fajnie, że wygrany, aczkolwiek no mówię, no spodziewałem się troszkę lepszego tego wyniku, szczególnie ze swojej strony, bo dzisiaj męczyłem się strasznie i skończyły się zawody. Tak jak mówię, dobrze, że wygraliśmy, ale trzeba pracować dalej, dopiero początek sezonu można powiedzieć. Chłopacy jadą lepiej, ostrzej i no taki jest po prostu żużel, że trzeba się rozpychać, przepychać i, i walczyć swoje.
Szczerze mówiąc, nie spodziewałem się, że goście sprawią nam aż tak duży opór. E, tor był no, ekstremalnie twardy. My wczoraj, po wczorajszych opadach deszczu trenowaliśmy na troszeczkę innym torze. E, wprawdzie mieliśmy wcześniej treningi na torze, który był bardziej podobny do tego, także w związku z czym ja nie miałem aż tak dużych problemów, żeby e, się dopasować do pierwszego wyścigu. W drugim wyścigu popełniłem wielki błąd na, na starcie i na, na wejściu w pierwszy łuk, to mnie troszeczkę pociągnęło. Później wjechałem w takie bardziej śliskie miejsce, postawiło, straciłem całą prostą i no szkoda, bo, bo uważam, że ten wyścig mogłem spokojnie przyjechać na drugim miejscu, a pierwszy był Dimi, więc byśmy przywieźli pięć jeden, byłoby troszeczkę łatwiej, ale pierwsze koty za płoty, można powiedzieć, u nas. E, Wynik mnie trochę pozytyw, pozy, optymizmem napawa na, na przyszłość, szczególnie jeśli chodzi o mecze w Bydgoszczy i teraz będziemy mieli młodzieżówkę w czwartek tutaj, więc mam nadzieję, że pójdzie mi dobrze. Później w piątek trening i jedziemy do Tarnowa. W momencie, kiedy się Kamil przewróci, chciałem zrobić wszystko, żeby nie wjechać mu w plecy, a nie zauważyłem, że drugi zawodnik, który się też przewrócił, że, że on też się przewrócił, po prostu tego nie widziałem. I no, nie miałem za bardzo możliwości ratunku, uderzyłem w jego motocykl, całe szczęście, że w motocykl, a nie w niego. I w wyniku tego uderzenia skrzywił mi się hak i w związku z czym dalej nie mogłem za bardzo się uratować. No, starałem się zrobić wszystko, żeby się wybronić, ale no nie miałem za bardzo tak jakby naszej kierownicy, tak? No bo hak to jest taka kierownica i po prostu uderzyłem w bandę i całe szczęście, że nic poważnego się nie stało. Jestem trochę poobijany, bolą mnie nogi, ręce, <laughs> ale jest okej.